Nie może istnieć coś, co nie istnieje, powiedział jakiś pan na antykatolickiej grupce w mediach społecznościowych. Jest to stowarzyszenie ludzi zajmujących się edukacją, wiedzą i postępem, w przeciwieństwie do tych tępych, ciemnogrodzkich katolików. Potem kolega robi długi wywód, z którego wynika, że była konkwista i to jak gdyby rzutuje na wszystkie religie, szczególnie katolicyzm. Bo, bo wiecie, religia katolicka to się do konkwisty sprowadza, tam nie ma nic więcej, tak? Czyli jeżeli Hitler był od któregoś tam roku życia kilkunastego ateistą, to jest dowód na to, że ateizm jest zły, bo była jakaś postać historyczna, która była niedobra. No sami posłuchajcie, jak to brzmi. To jest moment, w którym ateista może ci powiedzieć, że nie ma zbrodni ateizmu, bo nie ma jakiejś organizacji ateistycznej. Tylko że ten argument, chociaż słuszny, można łatwo obrócić. Nie ma zbrodni katolicyzmu. Są tylko zbrodnie poszczególnych katolików, którzy wykorzystali Kościół do swoich złych celów. Bardzo podobna logika. Tak samo jak byli ateiści, którzy robili złe i dobre rzeczy, ale to, że byli ateiści robiący dobre rzeczy, nie znaczy, że ateizm jest obiektywnie dobry albo prawdziwy. Jeżeli jakaś logika w założeniu nakazuje ci robienie złych rzeczy, to wtedy można dyskutować. Przykładowo, jeżeli twój pogląd nakazuje ci tworzyć grupki na portalach społecznościowych, których głównym celem jest krzewienie nienawiści i fałszywych plotek o innych grupach, to powinieneś przemyśleć, czy to jest dobre. I przede wszystkim, czy nie żal ci zdrowia na taplanie się w jadzie? Potem pan znowu kontynuuje wątek, że nie może istnieć coś, co nie istnieje. Proste? Banalnie proste! Tak! Edukacja! Edukacja! Zauważyłem, że w kręgach antykatolickich szeroko rozumianych powtarzanie tezy jest relatywnie często spotykane. Takie, wiecie, powtarzanie w kółko, aż w końcu siądzie. Jadą na pałę, kurczę, masówkę wklejają ile wlezie, nas jest więcej, zaspamujemy wszystko, kij z tym, że piszemy bzdury, ale jeżeli będziemy je powtarzać tysiąc razy, to to siądzie. Warto uważać na strategię zartej płyty. Druga sprawa jest taka, że to jest przecież totalna bzdura. Jak to nie może istnieć coś, co nie istnieje? Już abstrahuję od tego, że facet popełnia błąd, że implikuje, że nie istnieje coś, czego nie zweryfikował, że nie istnieje. Identyczny błąd popełniłby człowiek wierzący, który twierdziłby, że istnienie Boga jest udowodnione w akademickim tego słowa znaczeniu. To jest sprawa nieweryfikowalna, jeżeli chodzi o kwestię dowodu w naukowym tego słowa rozumieniu. Czy ateizm opiera się na prawdzie i faktach? Moje doświadczenie mówi mi, że nie, ale dotyczy zjawiska, którego nie jestem w stanie samodzielnie zinicjować, więc nie jestem w stanie tutaj niczego udowodnić.
Natomiast autor tej wypowiedzi nie może powiedzieć, że coś wie, ponieważ sprawa, o której mówi, jest nieweryfikowalna. Ale już to pomińmy. Nie może istnieć coś, co nie istnieje. Aha. Nie istnieje w tej chwili następna generacja sprzętu komputerowego, bo jest następna, dopiero zaistnieje w przyszłości. Ale czy może istnieć dzisiaj? No pewnie, że tak. Jest to technologicznie osiągalne. Jeszcze nie tak dawno temu nie istniały hulajnogi elektryczne. W którym roku one powstały? Nie wiem. Powiedzmy sobie, że parę lat temu. I gdyby ktoś dekadę temu powiedział, hipotetycznie załóżmy, że ich wtedy jeszcze nie było tych hulajnóg, nie? Że nie może być hulajnóg elektrycznych, bo one nie istnieją, a nie może istnieć coś, co nie istnieje. I w ten sposób jesteśmy na etapie kamienia łupanego, a antykatolicyzm jest podobno postępem. Na polskiej książkotwarzy jest cała masa różnego rodzaju antykatolickich albo ateistycznych grupek, które są opisane jako edukacyjne, ale one tak de facto nie mają zupełnie nic wspólnego z edukacją, tylko jest to kółko adoracji wzajemnej nastawione na to, żeby pluć po katolach, nieważne czy słusznie, czy niesłusznie, trzeba pluć dla zasady. Czy może powstać hipotetycznie jakaś na przykład ateistyczna stronka, która faktycznie ma charakter edukacyjny, gdzie kontroluje się treści, które są moderowane, żeby nie było fejków na przykład? Może istnieje, mi o tym nic nie wiadomo. Czy może coś takiego istnieć? Jak najbardziej. To, że czegoś takiego w Polsce nie ma, według mojej wiedzy, nie znaczy, że jest to niemożliwe. Zresztą w, języ- w internecie anglojęzycznym jest coś takiego jak stronka History for Atheists. Nie jestem pewien, czy dobrze przeczytałem. Stronkę prowadzi Tim, anglojęzyczny ateista, który prowadzi faktycznie prawdziwą stronę poświęconą ateizmowi, religii i edukacji. W oparciu o źródła, a nie jakieś tam propagandowe memy. Macie przykład po prostu gotowy. Skopiujcie to, ten schemat i, i będzie cacy. A, przepraszam, nie może istnieć coś, co nie istnieje. Jeżeli w polskim internecie czegoś takiego nie ma, no to nie może istnieć. Sorki, przykro mi, jesteście uwaleni. Jak nie przymierzając, tu hajbej pod Beresteczkiem. Albo pod Zamościem, zależy komu wierzyć. Apostazja i do przodu! Napisał nasz dzisiejszy bohater. W szorcie z miniaturki na ekranie pokazuje ziomeczka, który twierdził, że przecież nie można zrobić apostazji. No to w końcu się musicie zdecydować na jedną wersję wydarzeń, bo znowu sobie, moi kochani, przeczycie. Nara.